Cześć, nazywam się Aleksy Kasprzak, jestem złotnikiem jubilerem i dziś opowiem Wam o swoim zawodzie.
Złotnik-jubiler to zawód branży mechaniki precyzyjnej. Osoba pracująca w tym zawodzie wykonuje wyroby złotnicze i jubilerskie z metali szlachetnych, m.in. ze złota, srebra czy platyny. Są to wyroby służące do ozdoby, jak na przykład pierścionki, kolczyki, broszki, bransolety. Przedmioty użytkowe, jak na przykład dzbany, puchary, cukiernice, patery oraz przedmioty kultu religijnego. Złotnik-jubiler oprawia kamienie szlachetne według wzorów, rysunków i szkiców oraz projektów własnych. Osoba wykonująca ten zawód naprawia też biżuterię, posługując się szlifierkami, wiertarkami, polerkami, dłutami grawerskimi, pilnikami, rylcami, młotkami, skrobakami i tym podobnymi. Złotnik-jubiler rozpoznaje stosowane w złotnictwie i jubilerstwie metale i stopy metali szlachetnych, kamienie szlachetne, półszlachetne i syntetyczne oraz sporządza stopy metali według norm określonych w przepisach. Złotnik-jubiler może podejmować pracę w pracowniach złotniczo-jubilerskich lub w sklepach zajmujących się sprzedażą biżuterii i wyrobów jubilerskich. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą złotnik-jubiler, właściciel zakładu, jubiler, jubiler modelarz, srebrnik, grawer, złotnik-grawer, brązownik, szlifierz, pamiątkarz, metaloplastyk lub złotnik sztucznej biżuterii.
Warto wybrać zawód jubilera, bo jest unikalny i interdyscyplinarny. Wymaga połączenia twórczej swobody i kreatywności z techniczną sumiennością. Ja wybrałem ten zawód także dlatego, że łączę w ten sposób pasję z pracą, a to jedno z najlepszych połączeń. Najbardziej cenię swój zawód za to, że pracując mogę w pewien sposób uczestniczyć w wyjątkowych wydarzeniach z życia swoich klientów. Zakup biżuterii jest często związany z wyrażeniem najpiękniejszych uczuć i uczczenia wyjątkowych okazji. Mój standardowy dzień pracy rzadko zaczyna się w pracowni. Zwykle wcześnie rano odwiedzam co najmniej jedno z tych miejsc. Urząd probierczy, szlifierz, odlewnik albo sprzedawca kamieni. Około godziny 11 otwieram zakład, przygotowuję materiały do produkcji biżuterii, włączam maszyny, dopiero wtedy zakładam fartuch i siadam przy stole jubilerskim. Zanim zdecydujemy się na pracę w zawodzie złotnika, należy zastanowić się, jakim typem osobowości jesteśmy. Czy jesteśmy cierpliwi i precyzyjni, czy mamy zdolności interpersonalne i umiejętności słuchania. Jubiler to z jednej strony artysta, ale należy pamiętać, że musi też mieć doskonały wzrok i dużą zręczność, a także siłę fizyczną.
Zawód jubilera staje się coraz bardziej pożądanym na rynku pracy. Polska jest krajem, w którym rynek dóbr luksusowych rośnie w szybkim tempie i coraz bardziej odczuwalne jest zapotrzebowanie na tego typu produkty. Biżuteria autorska, spersonalizowana, przeżywa dziś renesans. Złotnicy i twórcy biżuterii nie narzekają na brak zajęcia. Pasja, sztuka, rzemiosło. Tymi trzema słowami opisałbym swój zawód. Wybrałem ten zawód dlatego, że mój ojciec jest jubilerem. Od dziecka obserwowałem go w pracowni, w której teraz sam pracuję. Uczyłem się, podglądając pracowników ojca.